Pięknie!
Kiedy patrzę na drogę, kiedy jadę na motorze, też gdy jadę samochodem, to myślę, pomóż Boże, czasem myślę, jak tak mogę, ale mam jedną prośbę.
Dobra, także dzień dobry się z Państwem, witam wszystkich w kolejnym motovlogu na Gixxerze sto dwadzieścia pięć. Trochę szcipowany do z piętnastu koni do osiemnastu. Mam znajomego mechanika Edwarda, który go szcipował tam na, na Pegasusie. No i teraz ma osiemnaście koni. I teraz nie ma porównania, jak było na początku, a teraz, no mówię wam, jest teraz ładnie idzie. <laughs> No, idzie. Gixxer sto dwadzieścia pięć to jest to, polecam każdemu. Dobry na początek. No, nieczęsto się zdarza właśnie, że nim jeżdżę, ale znowu święto. Udało się. Trzeci raz wyjeżdżam Gixxerem. Mama pozwoliła. Dzień dziecka mi zrobiła. Jedź! Zaszalej! Wrzuć czwórkę. Wrzuć czwarty bieg, nie żałuj sobie. <laughs> No jeżdżę. Jeżdżę, jadę. Jadę odwiedzić pit stopa. Też ma podobny, podobny motocykl do, do tego Gixxera. On ma e, Yamaha R jeden sto dwadzieścia pięć. No. <laughs> Z ramą z bambusa. Ale nie narzeka, mówi, że lepsze to niż y, włókno węglowe. Mówi, że bambus dobry, bo taki trochę jest na topie teraz. Na topie uchodźcy mu przywieźli całą ciężarówkę bambusa, no to poskładał, bo on jest taki majsterkowicz. Także no, majsterkowicz jest z pit stopa. Taki dobry majsterkowicz. Z bambusa zrobi wam kurde hayabuzę. Pewnie poznajecie miejsce, bo to jest Sielpia, jeziorko. Pit stop to jeździ tylko w tej z powrotem, bo dalej boi się wyjechać. Boi się właśnie, że mu rama z bambusa się powygina od wilgotności powietrza, bo tam dalej dużo lasów.
Ale tu, tu jeszcze ten, tu jeszcze zajeżdża. Tu jeszcze zajeżdża. No ale jeździ w tej z powrotem, nie? A jak, jak przyjadą koledzy, żeby z nim pojeździć, to nie może nagle. To nie może, bo zapracowany. Robi chyba, no, całą produkcję już rozpoczął tych R jeden z bambusa. Masową produkcję jedzie, kurde, w stodole teraz. No ale trudno, niedługo dostępne w sprzedaży, rocznik dwa tysiące szesnasty, R jeden sto dwadzieścia pięć, bambus, mod. Nic tylko brać, brać i jeździć. Kurde, co tu się dzieje? Na szóstce jechałem. Kurde. No, sześćdziesiąt mil to jest jakby coś, jakby ktoś myślał, że to sześćdziesiąt na godzinę ograniczenie. Właśnie jesteśmy w Anglii, tylko dzisiaj jest taki dzień, że po prawej stronie jeździmy, nie po lewej. Tutaj kurde, o tutaj bambusy produkują dla pit stopa. <laughs> Tutaj jest stacja widmo, nikt tutaj nie zjeżdża, bo jest za fajna prosta. I no skutery zjeżdżają, bo nie rozpędzą się jeszcze tak, to zjeżdżają. Wincentów. No, od czasu do czasu trzeba przepalać takie sto dwadzieścia pięć, bo to się marnuje w garażach. No, powoli zmierzamy do pit stopa. Jak ktoś nie wie, o kogo chodzi, to tu jest jego kanał. A jak ktoś nie wie, od kogo jest ta sto dwadzieścia pięć, to zapraszam na kanał Lubię Odpierdalać. On nie jeździ na, na motocyklach z bambusa, on jeździ na... O kurde, tu jest, się pojawił znikąd. Jeździ na motocyklach pospawanych przez Gienka z J J Body Kids from America, from Mike dwanaście R jeden Crash Compilation from YouTube channel and Memory and Friends and Good Condition. Brody.
<laughs> No, ale jak nie wiecie, kto to jest Mike dwanaście R jeden, to to jest taki gość z Ameryki. I on właśnie pracuje u pana Gienka w warsztacie. I jako ten sprzątacz po prostu, nie? Ale dobrze, odwala kawał dobrej roboty. No, jest czysto. Gienek jest zadowolony. I też jeździ na R jeden z bambusa, no. A tą R jeden od tego Majka możecie zobaczyć na tym kanale. Zapraszam na kanał Majka. Kurde, na kogo by tu jeszcze zaprosić? Zapraszam jeszcze do Markusa Motovloga. Jeździ na takim właśnie potworze. Ile on tam ma koni? dwadzieścia dwa konie. Ale bydlak, szatan po prostu, C B R sto dwadzieścia pięć. Opanował do perfekcji. Koło tylne, przednie, bokiem, do góry nogami. Wszystko. Be Puszcza ręce podczas jazdy. No mówię wam, szaleniec, szaleniec. Nie wchodźcie na kanał Markus Motovlog, bo zdemoralizuje was. No. Jesteśmy w Końskich. Zaraz tutaj do pit stopa zajeżdżamy. I się... No, bierzemy bambusową R jeden i... I jedziemy z koksem. Dobra. Co, ryczy, nie, diabeł? Diabeł tasmański. Diabeł wcielony. <laughs> Dobra, to tyle w tym motovlogu. Trzymajcie się, ludzie. Do następnego. Trzymajcie się. Pomachasz jeszcze na koniec. <laughs>
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this motherfucker.
Na razicho, szacuneczek. Dobra, jedziemy na stację.